Witam wszystkich. W dzisiejszym filmiku chciałbym Wam polecić kolejny produkt Flavonu. W ostatnim filmiku pokazywałem Wam, jak szejki z Vianess mieszam z kolagenem z Flavonu. Tym razem chcę Wam pokazać szejki z Flavonu, ponieważ już je jakiś czas testuję i widzę, że tak samo dobrze działają. Tutaj mam kolagen flawonowski i jak robię te szejki, miarkę kolagenu sypię najpierw, on sobie już tu spada na dno, się namacza. I teraz szejki z Flavonu. One są w takich saszetkach. Jest smak słony karmel i jest czekolada z bananem. Powiem Wam, że bardzo dobre, jeżeli chodzi o smak. To jest wszystko z naturalnych owoców, ale także zielony groszek. Jeżeli chodzi o skład, to już sami sobie będziecie mogli doczytać na stronie. W każdym razie, dlaczego ja używam miarki? Ponieważ tu wagowo ta saszetka ma 2 razy tyle wagi, co shake z Vianess. Czyli jeżeli wezmę też tutaj dwie miarki tego shake'a flawonowskiego, o, to tu dokładnie zostaje mi kolejne dwie miarki na wieczór. Czyli jedną saszetkę można rozdzielić na pół, żeby mieć na rano i na wieczór. I normalnie tak samo jak te szejki poprzednie, mieszam to w shakerze. Ten shaker jest trochę większy od tamtego, ale to nic nie szkodzi, ponieważ i smak tu jest intensywniejszy. I normalnie robię to jest już śniadanie zrobione. Dokładnie, nie wiem ile to trwało, 2 minutki. I wypijam takiego szejka. Oczywiście jeszcze używam prebiotyków z Vianess między posiłkami, ale w tej chwili będę testował cały miesiąc tego szejka. Biorę to już od 2 tygodni, bo chciałem zobaczyć, jaki jest efekt. Wiecie, że nie polecam Wam rzeczy, które sam nie sprawdzę. I od 2 tygodni dokładnie tak samo się czuję, tak samo działają, nie czuję głodu i widzę, że tracę na objętości od 2 tygodni, dlatego dzisiaj ten filmik kręcę dla Was, ponieważ duża grupa moich znajomych używa tego kolagenu, ale także byli ciekawi, czy te szejki działają podobnie jak Vianess. I po 2 tygodniach mogę Wam powiedzieć, że tak naprawdę jedyną różnicą, jaką czuję, no to są walory smakowe, ponieważ tu jest smak dużo intensywniejszy. Nie ma tu przede wszystkim cukru, czyli słodzików dodanych różnych innych dziwnych rzeczy. Jest naturalny, a słodycz, którą czujecie, to jest ten cukier naturalny z owoców, więc on jest trochę mocniejszy od tych szejków z Vianess. Z tej przyczyny, że Vianess czysto było na mleku robione, tak, i tam ten cukier był praktycznie całkowicie usunięty. Tu są śladowe ilości cukru, ale działanie jest dokładnie takie same. I dlatego ten filmik jest nakręcony, żeby właśnie moi znajomi, czy też wy zobaczyli, że te szejki z Flavonu także działają i także mają te same zastosowanie w mojej diecie. Więc tym razem jadę na szejkach z Flavonu i chcę zobaczyć, jakie będą efekty. Od dziś już będę robił takie pomiary i te wszystkie rzeczy, które robiłem przy Vianess, żeby Wam sprawdzić ten produkt. Ja polecam w każdym razie, ponieważ, no tak jak mówię, teraz trzeci tydzień zaczynam je testować i widzę, że nic się nie zmieniło. Nadal tracę na tej objętości, fajnie się czuję, ta sama energia, więc możecie spróbować. I jeszcze jedna ważna rzecz, dlaczego ja Wam pokazuję te szejki. No są takie dwa powody. Jednym jest to, że cenowo one trochę lepiej albo dużo lepiej wychodzą, jeżeli chodzi o te poprzednie. I to był też powód, że wiele osób na przykład cena może trochę zniechęcała, więc tutaj o połowę one są tańsze. I druga rzecz, do tych szejków już przy jednym zamówieniu możecie sobie dobrać jeszcze właśnie kolagen, Możecie glukozaminę, chondroitynę do tego, żeby wzmacniać ten kolagen. Macie witaminę C, magnez i wiele innych rzeczy. Tych produktów jest 20 i tu jest tak fajnie ułożone, że w jednej przesyłce, czyli w jednym zamówieniu możecie sobie na przykład wziąć szejki i do tego kolagen i na przykład chondroitynę albo magnez. Nie będę tutaj już tego powtarzał, ale tych produktów jest 20 i to też jest wszystko w jednym zamówieniu i to też jest powód, dla którego Wam pokazuję, bo jeżeli próbujecie zmienić tak swój wygląd, sylwetkę, to jeszcze dodatkowo możecie korzystać z tych wszystkich naturalnych rzeczy, które proponuje Flavon, czyli macie te żele z owoców i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko wspomaga, nie? Proces odchudzania, proces zmiany sylwetki, samopoczucie i przede wszystkim w organizmie niczego Wam nie brakuje. Nie jest to dieta na zasadzie jakichś tam drastycznych zmian, czyli nie jemy i tak dalej, tylko po prostu to wszystko przebiega naturalnie. Nie chodzę głodny, mam dużo energii, wysypiam się, mam siły na to wszystko, ponieważ gama tych produktów we Flavonie pozwala mi na to, żebym ja korzystał jeszcze z tych pozostałych produktów w tym jednym pakiecie. I to powoduje, że wszystko, co potrzebuję do tej diety, mam w jednym pakiecie. I dlatego też chciałem Wam to pokazać, żeby do końca być uczciwym. Tu nie chodzi o to, że ja namawiam Was do czegokolwiek, żeby na przykład tamte rzeczy zostawić i przejść teraz na te flawonowskie. Po prostu, tak jak mówię, uczciwie testuję te produkty i chcę, żebyście mieli autentyczne sprawozdanie z tego, czy to działa, czy to nie działa. Więc tu w pełni odpowiedzialnie mogę Wam powiedzieć, że te szejki także są skuteczne, działają, ale do tego jeszcze mam pełne wspomaganie innych produktów. Jeżeli macie pytania, to jak zwykle na koniec filmu będzie mój mail, pisać na niego lub w komentarzach, jeżeli macie pytania, też czytam wszystkie komentarze, staram się jak najszybciej odpowiadać i tam Wam wszystko wytłumaczę. Tak jak mówię, są też na tym można mieć rabaty, można mieć prowizję za polecanie tego, więc jeżeli chcecie jeszcze mieć te produkty za darmo, jest to bardzo prosta rzecz, żeby sobie wypracować, no może nawet nie wypracować, bo jak ktoś słyszy słowo wypracować, to już jest przerażony. Bardzo prosta droga jest do tego, żeby te produkty mieć praktycznie gratis. Więc polecam kontakt, zapraszam do kontaktu i jestem do dyspozycji. Życzę wszystkiego dobrego.